Get ready, man! Get down!
Wow. Battlefield 1. Tak będzie nazywać się nowa odsłona i o mój Boże, jaki ten trailer był dobry. Niedawno nagrywałem materiał o trailerze do nowego Call of Duty i tamten trailer no, był po prostu ok. Jedyne, co było w nim w sumie ciekawe, to to, że jest nowy setting, jest kosmos, inne planety, ale tutaj po prostu panowie z DICE i EA pozamiatali. Naprawdę, nie jestem wielkim fanem Battlefielda, ani właściwie też Call of Duty. Po prostu czasem lubię zagrać w gry z obu serii, ale po prostu po tym trailerze do tego Battlefield 1 mam ochotę już złożyć preordera i właściwie już chcę w to zagrać. Oczywiście wiadomo, że ten trailer nie pokazuje tak naprawdę prawdziwego gameplayu, niby jest na silniku, ale wiadomo, to jest tak jak ten trailer Battlefronta, czyli właśnie jest takie to trochę odpicowane i tak naprawdę gra no nie będzie tak wyglądać, ale i tak wow. Świetny montaż, świetny dobór muzyki, no i przede wszystkim nowa era, właściwie epoka, której w shooterach FPP do tej pory nie była eksploatowana i to jest, myślę, chyba najciekawsze w tym wszystkim, bo że trailer wygląda fajnie, no to który trailer nie wygląda fajnie? No może ten do Call of Duty zbyt dużego wrażenia nie zrobił, patrząc na dyslike'i, ale ogólnie raczej trailery no, mają nahypować ludzi na grę, więc zazwyczaj wyglądają dobrze. Mnie najbardziej właśnie w tym jara ta nowa era. To może być naprawdę ciekawe właśnie głównie ze względu na dostępne wyposażenie, na sterowce. Ciekawe właśnie, czy będzie można nimi latać. No nie wiem, to mnie najbardziej ekscytuje w tej grze. Dogfighty dwupłatowcami też mogą być naprawdę ekscytujące. No po prostu to jest w sumie dobry krok tak naprawdę, bo mogli wrócić znowu do II wojny światowej, ale to już było. W przyszłość też mogli pójść, ale na to wszyscy właściwie ostatnio narzekają, że Call of Duty idzie w tym kierunku, więc właściwie chyba brali najlepszy krok, bo zrobili coś, czego jeszcze nie było tak naprawdę. Także propsy dla DICE. W ogóle bardzo ciekawe jest to, że twórcy Battlefielda ostro nabijali się z twórców Call of Duty, krytykując generalnie bardzo, <laughs> bardzo otwarcie ich trailer, to znaczy, że grafika wygląda jak z 2010 roku, że montaż jest słaby i że po prostu no, ich trailer jest uroczy.
Ironicznie uroczy. Oczywiście to pewnie było wszystko robione po to, żeby właśnie wypromować swój tytuł w taki dosyć w sumie agresywny sposób, porównując się z inną grą z tego samego gatunku, ale moim zdaniem <laughs> bardzo słusznie, bo nawet tam zapowiadali w tweetach, że w piątek po prostu internet się stopi. I mieli rację, bo naprawdę ten trailer wszystkim się podoba i wszyscy są podekscytowani. I naprawdę, w porównaniu właśnie do trailera Call of Duty, no to właściwie nie ma porównania. Oczywiście, tak jak mówię, to nie był gameplay i tak naprawdę może się okazać, że to jest kolejny po prostu shooter FPP i tak naprawdę to, że mamy do dyspozycji inne wyposażenie, inne pojazdy, wiele nie zmieni. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Głównie czekam na kampanię, która może się okazać naprawdę ciekawa. Z tego, co czytałem, właśnie kampania będzie się rozgrywać na różnych frontach, w różnych krajach, będziemy tak skakać, więc no powinno być to urozmaicone doświadczenie i ciekawe doświadczenie. Także ja się jaram i jak najbardziej uważam, że w tym pojedynku trailerów no Battlefield wygrywa. A wy jak uważacie? Czy zajaraliście się tym trailerem? Czy w ogóle podoba wam się pomysł, żeby to się rozgrywało w epoce I wojny światowej? Czy może jednak właśnie wolicie przyszłość, które oferuje nam Call of Duty? Dajcie mi znać w komentarzach i do zobaczenia na tym materiale. Cześć!